Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Ludzie, jesteście na brzegu. Ludzie, jesteście na brzegu. Skrajna sytuacja. Już macie jedną drogę. Proces oczyszczania ziemi trwa, a wy musicie wybrać swoją drogę. Jesteście przymuszani światłem do podjęcia dla was właściwej decyzji, właściwej drogi, prowadzącej poprzez indywidualny rozwój duchowy prosto na drogę w kierunku światła. Bez chcenia jesteście współbrzmieć w woli Bożej. To Stworzyciel bez proszenia was. Pójdziecie do rozkładu zgodnie z doskonałymi prawami Pana. Wiadomo od 2000 lat, przepowiednie mówią, człowiek będzie szedł kilometrami, aby spotkać drugiego człowieka. Pomyślcie logicznie, co się musi wydarzyć na ziemi, żeby 80% ludzi z ziemi odeszło. Zapytajcie swoich rodziców czy dziadków. Będzie człowiek na ziemi tak samotny, że będzie całował ślady, ciesząc się, że jest jeszcze ktoś obok niego, tu, na ziemi. Oddalacie prawdę od siebie. Oddalacie wszystko, co jest logiczne, proste i jasne. Wzburzacie się i słuchacie ciemnych i mało logicznych dogmatów. Popatrzcie, punkt kulminacyjny się zbliża i musicie ten swój upadek przeżyć. Tylko jaśni, ci, co ze sobą pracują, będą mieli zaszczyt budowania odblasku Królestwa Bożego tu na ziemi i wy jeszcze możecie uczestniczyć w budowie, jak się zaczniecie rozwijać duchowo, codziennie się zmieniać na lepsze, pracować ze sobą, czytać Słowo zawsze o 21, a po czytaniu robić wglądy duchowe, bez wymuszania lub przywoływania rozumem obrazów, lecz wyłącznie odbieranie z poziomu duchowego dla was informacji, ostrzeżeń. Wtedy zobaczycie swój rozwój duchowy. Opierajcie zawsze wszystko, co czynicie, o miłość duchową. Dawanie wszystkiego, co jest dla was korzystne, choć mało przyjemne, ale po czasie wszyscy mówicie, trzeba było walić mnie po głowie. Może prędzej bym zrozumiał. Tu chodzi o to, by każdy wybrał sam, bez zmuszania. To wy macie się wysilić i chcieć iść drogą do Pana, podporządkować się prawom danym na ziemi, duchom będącym tu, w gęstej materii.
To wy macie być czujni i dokładnie widzieć duchowym wzrokiem, kto jest dla was toksyczny, a z kim można rozmawiać. Miejsca ciemne koniecznie omijać i wiedzieć, co jest prawdą, a co kłamstwem, co dobre, a co złe. Teraz doświadczacie i uczycie się odczuwać.